Dojechał ich. Tak krótko można skomentować to, co zrobił prezydent Andrzej Duda w Sejmie. W swoim ostatnim wystąpieniu w Sejmie mocno skrytykował rządy Donalda Tuska. Podkreślił ich nieudolność i niebezpieczeństwo, jakie niosą dla Polski. W szczególności zwrócił uwagę na decyzję w sprawie azylu, który Donald Tusk chce zawiesić, gdzie podkreślił to jako błąd, który może uniemożliwić wsparcie opozycji na Białorusi. Wytknął też obecnemu rządowi marnowanie zasobów na medialne spektakle, zamiast skupienia się na sprawach kluczowych dla Polski, takich jak rozwój gospodarczy i bezpieczeństwo. Duda mocno też skrytykował finanse publiczne, gdzie wcale się nie dziwię. Pytał, dlaczego budżet znalazł się w tak katastrofalnym stanie. Jego przemówienie było wielokrotnie przerywane śmiechem ze strony opozycji. No ale tak to jest, kiedy w sytuacjach stresowych często nie wiedząc, co zrobić, co powiedzieć, po prostu się śmiejemy. Bo, moi kochani, prawda kole w oczy. Po roku czasu rząd Donalda Tuska, zamiast koncentrować się na sprawach naprawdę kluczowych dla Polski, zajmować się rozwojem gospodarczym Polski, chociażby tak kluczowymi inwestycjami jak C P K, jak rozbudowa portu w Świnoujściu, jak uniezależnienie się energetyczne, czyli budowę elektrowni atomowych, to rząd woli bawić się w komisje śledcze, które tak naprawdę kompletnie do niczego nie prowadzą. A przepraszam, prowadzą do coraz większego podziału politycznego, do coraz większego podziału w społeczeństwie. Ale nie, nie, nie mówił tylko źle. Wspomniał również, że się cieszy, że kontynuowana jest polityka rozbudowy armii polskiej. Także jest jeden plus, czyli kontynuacja tego, co wcześniejsi zrobili. Różnie to bywało na przestrzeni lat z naszym prezydentem, ale tym razem i to konkretne przemówienie myślę, że było głosem wielu milionów Polaków. Tylko niestety do Donalda Tuska to nie dotrze. On nie jest graczem naszej polskiej drużyny. Także ten tego. Uważam, że ogólnie brawo, panie prezydencie. Tylko jedno ale. Słowa już były. Czas może przejść do czynów. Dziękuję i pozdrawiam.